A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.
Ukraina zamierza blisko współpracować z nowymi władzami Syrii. Syryjczycy otrzymają dostawy ukraińskiej żywności. Organizacja wyborów w Syrii może zająć co najmniej cztery lata. Stany Zjednoczone ogłosiły nowy pakiet pomocy wojskowej dla Ukrainy. Niemieccy politycy porównują Elona Muska do Władimira Putina, bo poparł Alternatywę dla Niemiec. Szef Organizacji Narodów Zjednoczonych twierdzi, że ostatnia dekada stała pod znakiem śmiertelnych upałów. Holendrzy wzywają do przyspieszenia prac nad przepisami regulującymi działanie sztucznej inteligencji. Wtorek, trzydziestego pierwszego grudnia, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Ukraina jest zainteresowana bliską współpracą z Syrią. Ukraiński minister spraw zagranicznych Andrij Sybiha podczas wizyty w Damaszku zapowiedział przekazanie Syryjczykom pomocy żywnościowej. Szef dyplomacji Ukrainy podkreślał znaczenie pierwszej od lat wizyty przedstawiciela jego kraju w Syrii. Ma on pokazywać, że Kijów jest gotowy otworzyć nowy rozdział w relacjach z Damaszkiem i rozwijać współpracę z nowymi syryjskimi władzami. Sybiha w rozmowie z liderem syryjskich islamistów Ahmedem al-Szarą przedstawił wstępny plan rozwoju ukraińsko-syryjskiej kooperacji. Będzie ona opierać się o tworzenie spółek joint ventures, inwestycje w produkcję przemysłową, wymianę technologiczną oraz współpracę w sprawach cyberbezpieczeństwa i ochrony informacji. Ukraina w najbliższym czasie udzieli Syrii bezpłatnej pomocy humanitarnej w zakresie dostaw żywności. Dzisiaj Syryjczycy mają otrzymać pięćset ton ukraińskiej mąki, która trafi do trzynastu tysięcy rodzin. Nowy syryjski minister spraw zagranicznych Asad Hassan al-Shibani chce zawrzeć z władzami Ukrainy umowę o strategicznym partnerstwie. Obejmowałaby ona współpracę polityczną, ekonomiczną i kulturalną. W ubiegłym tygodniu syryjski przywódca stwierdził, że jego państwo wciąż ma ważne interesy strategiczne z Rosją. Al-Shara mówił w tym kontekście głównie o kwestiach militarnych i obecności rosyjskich ekspertów w syryjskich elektrowniach. Z tego powodu Syria, wbrew oczekiwaniom innych krajów, nie jest zainteresowana całkowitym wycofaniem się Rosji z obecności w kraju. Nowy syryjski przywódca Ahmad al-Shara twierdzi, że wybory w jego kraju mogą odbyć się dopiero za cztery lata. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami, tymczasowy rząd Syrii miał funkcjonować tylko do marca przyszłego roku. Lider Organizacji na Rzecz Wyzwolenia Lewantu tłumaczy odległy termin nowych wyborów koniecznością zmiany dotychczasowej konstytucji.
Według deklaracji z początku grudnia rewizją ustawy zasadniczej przez najbliższe trzy miesiące miała zajmować się komisja powołana specjalnie w tym celu. Zdaniem Al-Shary tymczasowy rząd Syrii aktualnie jest zajęty nie tyle rządzaniem, co odbudową kraju po blisko sześćdziesięciu latach rządów rodziny Asadów. Szanse na przeprowadzenie zmian pojawiają się na tyle rzadko, że przygotowanie odpowiedniej konstytucji może zająć kolejne cztery lub pięć lat. Syryjski przywódca dodał, iż powinna ona regulować społeczeństwo tak, aby poprzednie doświadczenia się nie powtórzyły. Al-Shara ponadto zapowiedział rozwiązanie swojej grupy rebelianckiej. Dokładna data zakończenia działalności organizacji na rzecz wyzwolenia Lewantu ma zostać ogłoszona podczas konferencji Syryjskiego Dialogu Narodowego. Według telewizji Al Jazeera niedługo zostanie utworzony specjalny komitet przygotowawczy, którego zadaniem będzie opracowanie planu działania konferencji. Obecne władze w Damaszku mają zaprosić na nią przedstawicieli wszystkich syryjskich grup społecznych, aby wyłoniły one nowy rząd. Gabinet nie będzie tworzony na podstawie parytetów. Prawie dwa i pół miliarda dolarów pomocy wojskowej dla Ukrainy zapowiedział prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. Zdaniem jego ukraińskiego odpowiednika Wołodymyra Zełenskiego wsparcie pozwoli na ustabilizowanie trudnej sytuacji na froncie. Ustępująca amerykańska głowa państwa zatwierdziła decyzję o przekazaniu siłom zbrojnym Ukrainy pakietu o wartości miliarda dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów. Około miliarda dwustu dwudziestu milionów dolarów zostanie z kolei przekazanych władzom w Kijowie w ramach inicjatywy wsparcia bezpieczeństwa Ukrainy. Biden, komentując przyznanie kolejnego pakietu pomocy dla Ukrainy, stwierdził, że pomoże on w osiągnięciu zarówno krótkoterminowych, jak i długoterminowych celów. Ukraińska armia otrzyma więc wsparcie do natychmiastowego wykorzystania, a także uzyska długofalowe korzyści w postaci dostępu do nowych systemów obrony powietrznej, artylerii oraz innych rodzajów uzbrojenia. Zełenski, komentując amerykańską pomoc dla jego kraju, podkreślił, że pomoże ono w uratowaniu życia kolejnych ukraińskich żołnierzy. Da też szansę na ustabilizowanie linii frontu, na której trwają obecnie ciężkie walki z Rosjanami. Przedstawiciele władz w Kijowie w anonimowych rozmowach z portalem Politico krytykują opieszałość Waszyngtonu. W ich opinii prezydent U S A w ciągu ostatnich trzech miesięcy znacznie zwiększył pomoc wojskową dla Ukrainy, ale mógł przekazać ją dużo wcześniej. Stany Zjednoczone wciąż pozostają największym darczyńcą Ukrainy. Departament Obrony U S A przekazał jej już wszystkie środki z blisko sześćdziesięciu miliardów dolarów zatwierdzonych w kwietniu przez amerykański Kongres. Niemieccy politycy krytykują Elona Muska i porównują go do rosyjskiego prezydenta Władimira Putina. W weekend właściciel Tesli i SpaceX na łamach dziennika Die Welt poparł alternatywę dla Niemiec. Musk najpierw wyraził się pochlebnie na temat ugrupowania na portalu X, a następnie powtórzył swoje stanowisko na łamach jednej z najważniejszych gazet w Niemczech. Na znak protestu przeciwko opublikowaniu artykułu z pracy zrezygnowała redaktor naczelna Die Welt Ewa Marie Kogel.
W opinii miliardera A F D jest ostatnią nadzieją Niemiec przed zbliżającymi się przedterminowymi wyborami parlamentarnymi w tym kraju. Pozostałe partie mają odpowiadać za doprowadzenie niemieckiej gospodarki do stagnacji oraz za erozję tożsamości narodowej. Dodatkowo polemizował z przedstawieniem alternatywy jako ruchu ekstremistycznego. Stanowisko Muska skrytykował współprzewodniczący Socjaldemokratycznej Partii Niemiec Lars Klingbeil. Porównał on właściciela Tesli i SpaceX do rosyjskiego prezydenta, który ma ingerować w procesy wyborcze w innych państwach. Klingbeil uważa, że poparcie alternatywy dla Niemiec przez Muska ma na celu osłabienie Niemiec i pogrążenie ich w chaosie. W związku z tym socjaldemokrata wezwał do ograniczenia wpływu portalu X i platform społecznościowych na światową politykę. Kandydat Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej na stanowisko kanclerza Friedrich Merz również skrytykował Muska. Zarzucił mu prowadzenie natrętnych i bezczelnych działań, a także nazwał jego stanowisko niespotykanym przykładem ingerencji w wybory zaprzyjaźnionego państwa. Sekretarz generalny Organizacji Narodów Zjednoczonych Antonio Guterres uważa, że ludzkość przez ostatnią dekadę zmagała się z falą śmiertelnych upałów. Wzywa z tego powodu do zdecydowanych działań wobec zmian klimatycznych. W swoim noworocznym orędziu szef O N Z przytoczył dane dotyczące średnich temperatur na świecie. Dziesięć najcieplejszych lat w historii pomiarów miało miejsce w ciągu ostatniej dekady, dlatego ludzkość jest właśnie w tej chwili świadkiem załamania klimatu. Zdaniem Guterresa należy zejść ze ścieżki w kierunku katastrofy, bo świat nie ma już czasu do stracenia. W nadchodzącym roku państwa całego globu powinny skierować go na bezpieczne tory, przede wszystkim poprzez ograniczenie emisji dwutlenku węgla i wspieranie odnawialnych źródeł energii. Oceniając miniony rok, sekretarz generalny O N Z powiedział, że trudno było znaleźć w nim choćby iskierkę nadziei. Światowa polityka została zdominowana przez konflikty na Ukrainie i na Bliskim Wschodzie, które przyniosły ogromny ból, zniszczenie i przesiedlenia. Guterres chwalił aktywistów działających na rzecz postępu na świecie i pracowników humanitarnych. Pokonują oni poważne przeszkody, żeby nieść pomoc najbardziej bezbronnym i pokrzywdzonym ludziom. Innym źródłem optymizmu dla O N Z jest polityka państw rozwijających się, ponieważ walczą one aktywnie o sprawiedliwość ekonomiczną i klimatyczną. Organizacja zamierza w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wspierać pracujących na rzecz bardziej pokojowej, równościowej, stabilnej i zdrowej przyszłości dla wszystkich ludzi. Holenderski Urząd Ochrony Danych wezwał Unię Europejską do przyspieszenia prac nad uregulowaniem funkcjonowania sztucznej inteligencji. Na ich zakończenie nie pozostało dużo czasu, bo niedługo zaczną obowiązywać nowe przepisy. Przedstawiciele holenderskiej instytucji powiedzieli w rozmowie z telewizją Euronews, że narzucenie określonych standardów dla systemów i produk-, produktów opartych o A I jest konieczne. Ich sformułowanie da przedsiębiorstwom poczucie pewności w kwestii prowadzonych przez nie inwestycji.
Na ogół standaryzacja jest procesem trwającym kilka lat, ale zdaniem holenderskiego Urzędu Ochrony Danych konieczne jest przyspieszenie trwających prac. Przed trzema miesiącami w życie weszła ustawa A I Act, której założenia będą wprowadzane stopniowo. W sierpniu przyszłego roku firmy będą musiały na przykład dostosować się do regulacji dotyczących dostaw modeli sztucznej inteligencji. Komisja Europejska w maju ubiegłego roku zwróciła się do instytucji Unii Europejskiej o przygotowanie podstawowych regulacji dla przemysłu. Wciąż nie zostały przedstawione ich założenia. Euronews przypomina, że unijne państwa członkowskie mają czas do sierpnia przyszłego roku, aby wyznaczyć instytucję zajmującą się A I. W większości krajów najprawdopodobniej będą nimi urzędy zajmujące się na co dzień ochroną danych osobowych. W Holandii już w tej chwili wspomniana instytucja przygotowuje firmy do wdrożenia przepisów Unii Europejskiej. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję, życzę spokojnego i dobrego nowego roku i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.